Siema, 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 moi drodzy, kolejny film od widza dzisiaj. Także krótkie intro, coś sobie powiemy i zabieramy się za oglądanie. E, dzisiejszymi bohaterami odcinka są, słuchajcie, trzy węże Moniki, e, która jest tak samo jakby widzem mojego kanału. E, zobaczcie sobie je, bo są naprawdę super, zwłaszcza, słuchajcie, Amur. Amur jest po prostu kot. Oczywiście to jest takie mój, taki mój w sumie top. Natomiast podajcie w komentarzu, który z tych węży się Wam najbardziej podobał. Oczywiście, jeżeli ten film się Wam spodoba, zostawcie proszę łapkę w górę. Ten, kto nie subskrybuje kanału, zostaw subika, zawsze się przyda. I moi drodzy, jeżeli dalej ktoś z Was by chciał, żeby Wasze zwierzaki pokazały się na tym kanale, wyślijcie do mnie maila z nagraniem, a ja na pewno to wrzucę. Także oglądamy węże Moniki.
Słuchajcie, moi drodzy, Elefa Szręki, czyli wąż amurski, dla mnie to jest number one z tych wężyków, które były teraz pokazane. Określcie swoje typy, aczkolwiek każdy z tych węży był super, naprawdę był super i ta zbożówka, i ten pyton królewski. Moi drodzy, zresztą tu macie idealnie pokazane też, jak ładnie może być przyzdobione terrarium, jak to fajnie może wyglądać. I jeżeli ja miałbym wybierać, no to bardzo mi się podobało terrarium od pytona królewskiego. Naprawdę super. Super, słuchajcie, to wygląda. Ocencie sami, napiszcie w komentarzu. A ja dziękuję, Monika, że wysłałaś mi swoje nagranie, swoje zwierzaki. I do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się i cześć!